Guns not heavy after all the fear I've been carrying.
Czy ja go trafiłem? O. Mam. Już masz wygraną linię.
No ale to Talon zabił.
Nie dość, że zmarnowałem flasha, to jeszcze chłop.
Ale go zorałem. Nie no, Senna jest OP na micie. O!
Co?
O.
O, S? Dzięki. <laughs> Zultować nie ma fany.
Mam damage, człowieku. Ja dwa autoataki, Yasuo ma pół HP.
Ta. <laughs> Okej. Early sur.
A kto wyszedł?
Talon.
O. No bo go zwyzywaliście, to się... Nie wiem. A musimy się poddawać w ogóle?
No, bez junglera. To raczej tak, musimy się pod... Jak tam ma szósty poziom i 30 farmy. Ja, świetnie. Ej, chodź mi na...
To chodź. Będę wtedy.
Co? Wziąłeś to? Warwick to może mieć 1 HP, daje ulta i już ma połowę. No jas. Jeszcze tego tu brakowało.
Ją, dawaj ją!
A to no to free frag. Jezu, ona ma ulta. Przecież. Ona daje ulta i jest niezniszczalna chyba. Co? Widziałeś to? Ile on się wyhealował? Biedna Yuumi.
Co to się stało? Nice, oddałem ci już.
<laughs> Co zrobiłeś?
Nie! Boże, po co ja tu przyszedłem?
Kurwa mać. No chyba sobie żartujecie, kurwa. Ty, oni nie robią smoka. No ta Kayle z tą Yuumi, no to... Dawać, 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 dawać. Nice.
Pomocy?
No ale oni się tam biją z Warwickiem. Możesz go tam, wiesz,
Okej. 10 sekund.
Leona jest zajebista, powiem ci.
3 sekundy. Ja już mam. Trafiono.
Przez ścianę ich zabiją.
A, nie mogę przez ścianę tego W.
No nie, nie. Tłumaczę się.
To słabo.
A czym ty grasz, Gzio?
Lilią.
No Lilią mówicie, że cię teraz.
Nie, on chce pomocy, bo go Kayle goni.
Jeżeli... A. Chyba w trójkę sobie dacie radę na Kayle.
No ale tu jest Ashe jeszcze. I Yasuo.
No nie, no chcę Barona robić, przecież pinguję Barona.
Pomóż mu.
Co zabijacie? Mogę wam tylko fraga za coś. Ale to...
Ale ten Yasuo też jest... No raz mnie tylko usultował. Tak szczerze.
No mnie ani razu nie zultował.
No bo on Kończymy to jak cioty. Bo chcę eskę.
Dobra. A co nam Warwick zrobił?
Szczerze? Dużo.
O kurde!
A co Ash mi zrobi? Chodź, chodź, chodź. O, ty szmaty. Ty, bo ty bijesz. O kurwa.
O, tu jest wieża!
<laughs> No, bez kitu tak było.
Nie no, ja go soluję. To nie. A i rzeczywiście dobrze się gra sam.
No. No ja mam 120 staków, to wiesz, jaki mam zasięg na pół mapy, no.
Nie wiem. Wiem, że Ashe ma 80. O, Warwick dead.
No bo Kayle jest już OP.
A, okej. Co? Mówiłeś.
No różnie.
No ale do mnie dzisiaj.
No powiedziałem my reaction to that information.
<laughs> My reakcja to that information.
No co to kurwa jest? Chyba ją pojebało, za to ma taki damage, kurwa.